Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj Dziennik z zaginięcia. Manga, która przez długi czas była niedostępna, można ją było kupić w zasadzie tylko z drugiej ręki, a tytuł, który był bardzo często pojawiał się jako taka rzecz, którą warto sprawdzić, ponadczasowe, uniwersalne dzieło, które było bardzo mocno docenione przede wszystkim w Japonii, ale również na świecie. Wokół tego tytułu panował coś w rodzaju takiego silnego hype'u na to, aby po prostu sprawdzić, o czym jest właśnie ten Dziennik zaginięcia. I tak jak tytuł opowiada, Dziennik z zaginięcia, zatem będziemy tutaj mieli rozważania trochę w formie takiego dziennika samego autora, który jest głównym bohaterem tej mangi, ponieważ jest to tytuł autobiograficzny. Wydawnictwo Hanami postanowiło wznowić ten tytuł i w okolicach Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi w 2023 roku manga została ponownie wydana już w nowym nakładzie. Ja mam to stare wydanie z ceną okładkową 29 zł, zapłaciłem za nie znacznie więcej, bo około 50, natomiast jak widzicie, stan tego egzemplarza pozostawia wiele do życzenia. Grzbiet jest złamany, wykrzywiony, rogi są mocno pozaginane. Natomiast Was bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyście sięgnęli po ten tytuł, bo za około tych 30 parę złotych kupicie nowy egzemplarz. Jest to jednotomówka, zamknięta całość, a niejako od sprzedaży tego tytułu wydawnictwo Hanami będzie decydowało o tym, jak szybko i też czy w ogóle wydać inne jednotomówki, chociażby takie jak Odległa Dzielnica, czy mam nadzieję również Osiedle Promieniste, które też są niedostępne obecnie na rynku. Dobrze, przechodząc już do Dziennika z zaginięcia. Mamy tutaj, tak jak powiedziałem, autobiograficzne dzieło, które jest podzielone na kilka rozdziałów. Będzie ono opowiadało o kilku różnych etapach życia artysty, naszego mangaki. Mangaki, który ewidentnie zmęczony dotychczasowym swoją pracą, ciągłym goniącymi go terminami, rysowaniem bez ustanku, pewnie małą ilością snu i po prostu takim pracoholizmem, postanawia któregoś dnia rzucić to wszystko w pioruny, wychodzi z domu czy też ze swojej pracowni, idzie do lasu i tam próbuje targnąć się na własne życie. Na szczęście to mu się nie udaje, ale zmiana ta jest tak drastyczna, że postanawia on zostać bezdomnym. I tego dotyczy pierwszy rozdział, czyli bezdomności głównego bohatera, naszego autora.
I tak opowiada on, jakie trudy spotkały go podczas tych chwil bezdomności, życia w lesie, życia gdzieś na uboczu, o wszystkich jakby etapach zdobywania pożywienia, alkoholu, przetrwania, zbierania petów i tak dalej, i tak dalej, budowania sobie różnego rodzaju legowiska, różnych stanów, przez które przechodził. Ja uważam, że ten komiks to jest taka bardzo smutna historia o tym, do czego niektórzy ludzie pewnie podatni na właśnie takie rzeczy związane z pracoholizmem, z jakąś depresją, z jakąś formą, nie wiem, braku akceptacji tego, gdzie się znajdują na pewnym etapie swojego życia, jak mogą bardzo ciężko skończyć. I bez zewnętrznej pomocy no, dążą po takiej równi pochyłej do własnego upadku, do wyniszczenia organizmu i po prostu niszczą swoje życie. Sami tego bardzo często nie dostrzegając. No ale wracając do całej tej historii. Zatem przechodzimy tutaj ten etap bezdomności, różne sposoby radzenia sobie z nią, nazwijmy to sposoby przetrwania. Komiks bardzo mocno skupia się wokół tego. Oprócz tego jest skonstruowany w taki sposób, jakby główny bohater mówił sam do siebie. Są tutaj takie wstawki narratora, które nam tłumaczą wiele rzeczy, opisy poszczególnych rzeczy, które widzimy po prostu na kadrach, bo nie zawsze to jest jednoznaczne, nie do końca wiemy, co to jest. Te dymki, one przedstawiają bardziej myśli samego autora, ale tak jakby on je wypowiadał na głos. Znajdzie się tutaj też sporo takich przepisów, które tłumaczą nazwy własne funkcjonujące w Japonii, także to jest bardzo fajnie jakby pogłębione o to. No ta historia po tym etapie bezdomności przechodzi sobie dalej. Dochodzimy do elementu związanego ze spacerowaniem po mieście, ponieważ akcja jakby toczy się dalej. Nasz bohater będzie przechodził przez etap alkoholizmu, będzie przechodził przez etap znowu ucieczki, tym razem do pracy w gazowni i tak nabierze pewnego rodzaju nowych doświadczeń, zbuduje swego rodzaju muskulaturę, a jednocześnie ta ucieczka do takiej fizyczności, pracy fizycznej pozwoli mu odreagować te wszystkie problemy, które gdzieś tam się pojawiały właśnie związane z tym ciągłym rysowaniem. Natomiast no, jego problemy pozostają raczej bezmienne, pojawią się inne, pojawią się nowe rzeczy związane z komunikacją, taką formą trochę czegoś w rodzaju dowodzenia, bycia liderem, posiadania przełożonych itd., itd. I ta historia znowu ciągnie się tutaj do pewnego momentu, aż przechodzimy do czasu odwyku alkoholowego, zamknięcia w zakładzie psychiatrycznym i poznajemy jakby te losy bohatera. Na końcu, tak jak to zostało zapisane w spisie treści, pojawiają się rozmowy, wywiady. Są tutaj wywiady właśnie z samym autorem, który opowiada nam różne swoje dzieje, historie, jak do tego wszystkiego doszło, co on w danym momencie czuł, jak postrzega siebie jako artystę, swoje prace mangowe, co chciał przez nie powiedzieć i tak dalej, i tak dalej. I na końcu tradycyjnie dla Hanami, dla tych starszych troszkę tytułów, tutaj pojawiają się propozycje reklamowe innych spraw. Jest też coś takiego, jaka forma, nazwijmy to słowniczka, zasady wymowy i jest tutaj taki element pokazujący, jak tę mangę należałoby czytać. To, co jest jeszcze, myślę, ciekawe, no to przede wszystkim kreska. Ta kreska jest mocno już stara, ale może się podobać. Ja lubię tego typu kreskę, taką lekko kartunową, gdzie ci bohaterowie wyglądają wszyscy jak jakieś takie formy troszkę dzieciaczków. Oni są tak śmiesznie, karykaturalnie rysowani, jakby byli tacy malutcy, trochę zgnieceni. Ale no ja generalnie jak najbardziej przepadam za tego typu formą. Ta kreska mi się podoba. I myślę, że to tyle, co można powiedzieć o tym komiksie, o tej mandze. Natomiast dla mnie jest to pewnego rodzaju rozczarowanie. Oczekiwałem historii chyba jednak trochę innej. Za dużo tutaj jest właśnie opowiadania o całym tym procesie, jak bohater radził sobie ze zdobywaniem pożywienia, alkoholu, petów i tak dalej, i tak dalej. Ta historia nie jest jakaś szczególnie zabawna, chociaż momentami tak. Bardziej ona jest taka dramatyczna. Ten dramatyzm i swego rodzaju satyra, która tutaj jest przemycona, one gdzieś tam mocno się przeplatają. Żaden z tych elementów, bym powiedział, nie przeważa na tyle, że można było jednoznacznie stwierdzić, to jest taki czy taki komiks. Natomiast czy to jest aż tak dzieło uniwersalne, które w dniu dzisiejszym dalej ma tak silny wydźwięk i rezonuje społecznie? Powiedziałbym, że nie, że po prostu społeczeństwo i świat, w którym żyjemy, na tyle mocno się zmienił, że to straciło na tej swojej uniwersalności. Oczywiście problemy w pewnych grupach społecznych tego typu dalej mogą występować, na jakiś tam w skrajnym ubóstwie pewnie tak to wygląda. Myślę, że dzisiaj również twórcy, artyści, którzy mają problem ze swoją pracą, których spotyka coś w rodzaju takiej depresji i problemu twórczego, przesilenia pracą, raczej uciekają do, no nie do bezdomności, a do wszelkiego rodzaju dyskotek, imprez, innych używek niż tylko alkohol czy papierosy. Znacznie niebezpieczniejszych i ten ich koniec bywa po prostu, nazwijmy to, spektakularny w tym negatywnym sensie tego określenia. Także dla mnie Dziennik Zaginięcia jest trochę rozczarowaniem, to wynika z tego całego hype'u, natomiast ja mimo wszystko zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili ten komiks, żebyście wsparli wydawcę. Nie będę tego oceniał, sami wyciągnijcie wnioski, przeczytajcie, możecie stwierdzić, czy Wam się podobało, czy nie. Ode mnie w tym filmie to wszystko, zapraszam do innych moich materiałów, trzymajcie się, na razie, cześć.